No i ostatni blok, gdzie trzecia taka część tego programu Detox nazywa się homeostaza, detox i homeostaza. A dzięki znowu Inner Balance i świetnym, i świetnej double witaminie B dwanaście. Dlaczego double? Ponieważ ona ma dwa takie czynniki aktywne, metylokobalamina oraz cyjanokobalamina. Inne witaminy B dwanaście mają tylko jedną, a my mamy taką aktywną i bierną, tak mówiąc ogólnie językiem takim medycznym. Troszeczkę dla nas to jest czarna magia, ale Basia, co ty wiesz na temat witaminy B dwanaście? Zwracam się do fachowca, bo Basia to jest skarbnica wiedzy.
Witamina B dwanaście, inna nazwa właśnie taka medyczna, to kobalamina. I kiedyś właśnie oglądałam taki program właśnie o witaminie B dwanaście. Cały czas zawsze wydawało nam się i mnie się wydawało, że witamina C jest jedna z najważniejszych dla organizmu. Natomiast okazuje się, że B dwanaście jest chyba jedną z najważniejszych witamin. B dwanaście um, przeczytałam, że bierze udział w podziałach komórkowych. Wiadomo, że komórki umierają i dzielą się. I ta B dwanaście jest niezbędna właśnie przy podziałach komórek D N A. Oczywiście B dwanaście odkryłam, że jest niezbędna do produkcji właśnie osłonek melaninowych. To są włókna nerwowe, są pokryte właśnie taką osłonką i to B dwanaście jest niezbędne właśnie do tej, do budowy tejże osłonki. Uszkodzona osłonka melaninowa powoduje szereg zaburzeń właśnie neurologicznych. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w momencie, kiedy człowiek ma problemy z pamięcią, gdzie mrowieją ręce, tak, odczuwamy właśnie takie drętwienie w nogach, w rękach i idziemy do neurologa, to neurolog przepisuje nam właśnie B dwanaście w zastrzykach. A prościej byłoby, zanim doprowadzimy do braku tejże witaminy, która jest no, takim um, procesem, czy, czy powiedzmy niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego, dostarczanie tejże witaminy B dwanaście. Ona, witamina B dwanaście występuje naturalnie w mięsie, w podrobach, ale nie zawsze to mięso jemy. Albo jemy go, weganie nie jedzą, więc bezwzględnie muszą tą witaminę suplementować.
Wegetarianie, weganie nie jedzą, to już muszą w stu procentach
Ale nawet to mięso, które niby jemy, jest napchane, nafaszerowane konserwantami i jakimiś tam uzupełniaczami, że to mięso również jest no, gorszej jakości.
konserwantami.
Więc no, to suplementowanie witaminy B dwanaście jest niezbędne.
B dwanaście bierze udział w procesach metabolicznych, przemiany czy, czy właśnie syntezy wielu innych witamin w organizmie. Więc no dla mnie ta witamina B dwanaście, kiedy o niej dokładnie tak poczytałam, uznałam, że ona jest no, ważniejsza niż witamina C.
No właśnie też likwiduje depresję i jest pomocna w stanach właśnie chorób neurologicznych, takich jak Alzheimer czy Parkinson, właśnie coś na, na bazie właśnie neuronowych przekaźników w naszym mózgu. Również wspomaga problemy z cukrzycą typu jeden i dwa, też właśnie poprzez swój skład pomaga właśnie, żeby tego problemu nie było. Redukuje zmęczenie, dodaje energii, co tam jeszcze z takich rzeczy, dodaje nam aminokwasy, wspomaga zapobieganie chorób sercowo-naczyniowych, bo on też właśnie przede wszystkim też jest dla osób, które mają problemy z hemoglobiną. On właśnie wspomaga, że, że czerwonych ciał.
No, produkcję tak, białek krwi.
Tak, i tak jak właśnie wracamy, jeżeli ktoś ma problemy właśnie z neuroprzekaźnikami, właśnie z, taką, z takim neurologicznym albo y, związane problemy z, z krwią, z hemoglobiną, to zażywa właśnie tę witaminę B dwanaście. Jeżeli ma problemy z cukrzycą, insulinoodpornością, to zażywa Ideal Shape, a jeżeli ma problemy z tarczycą, to polecamy Beauty Detox. Tak szybciutko w nawiasie, żeby podsumować, jakie, jakie możemy mieć problemy. Jeszcze tutaj, dla kogo jest wskazana ta witamina B dwanaście, dla wegan, wegetarian, osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia to już przymusowo muszą zażywać witaminę B dwanaście. Osoby z, si-, z siwymi włosami, osoby, wspiera, które muszą mieć wspieraną pracę serca, ponieważ mają jakieś tam problemy. Te osoby, które dbają o, żeby tak szybko się nie starzyć, czyli jakieś estetki, które są, no zresztą wszyscy chcemy pięknie i młodo wyglądać i zdrowo, tak jest.
I zdrowo.
Jeszcze sprzyja właśnie ta witamina B dwanaście gojenie się ran i produkcję kolagenu. Słuchajcie, to też niby urodowo i, i, i zdrowotnie, bo to w dwie strony działa. Zapobiega anemii, ochrona kości przed osteoporozą, poprawienie nastroju i zdrowego mózgu, czyli te, te, te depresje wspomaga, czyli żeby ich nie było, nie wspomaga, nerwowe jakieś wspomaganie, daje zastrzyk energii. No i słuchajcie, jeżeli mamy problemy ze wzrokiem, ta plamka żółta, czy zaczynamy coraz to słabiej widzieć, to w większej ilości zażywajmy tą witaminę B dwanaście. No i również poprawia trawienie. Więc te składniki są naprawdę bardzo tutaj świetnie dobrane, a te Double B dwanaście jest unikatowym produktem na naszym rynku, ponieważ wszystkie inne witaminy B to są tylko jedna, B dwanaście to są tylko metalokobalamina, a my mamy jeszcze tę cyjanokobalaminę w ilości dwieście pięćdziesiąt pikrogramów jednej i drugiej, czyli razem mamy pięćset tych piktogramów w takiej jednej tabletce, którą spożywamy dziennie. Zażywamy to oprócz Inner Balance, zażywamy tą witaminę B dwanaście w czasie posiłku, najlepiej z rana, bo ona dodaje nam energii, i popić szklaneczką wody. Czy ty, Basiu, masz jeszcze coś do dodania?
Ja Wam powiem moje takie podsumowanie, jak ja teraz Inner Balance znam. B dwanaście jest nowym specyfikiem, ja już go wprowadziłam do swojej diety. Byłam fanką Beauty Detoxu, ale spożywałam go tak sporadycznie. Teraz wiem, że ja go muszę spożywać dziennie. I jak poznałam właściwości idealshape, to ja go też <laughs> zażywam, chyba będę, będę jakimś tym fan, fanem suplementacji. Ja zażywam je w, w sumie w, trzy na raz, a każdy sobie może wybrać ten produkt, który chce. I jeżeli jeszcze chcemy poprawić swój organizm, to przede wszystkim ten Inner Balance polecamy. Znanych właściwości. Słuchajcie, Inner Balance był kiedyś w innych saszetkach, w innym opakowaniu, teraz jest udoskonalony i właśnie ta witamina B sześć, czy kolagen, czy większa ilość magnezu skutecznie wpłynęło na działanie tego produktu, więc stosujmy.
Zapraszamy do współpracy.
Zapraszam, jeżeli ktoś z Was chciałby więcej na ten temat wiedzieć, to proszę się zgłosić albo do Bąsi,
Zapraszam, Basia Świerczak.
albo Leokadia Poradzisz.
Jesteśmy na Facebooku.